Yerba Mate Recenzje, witam serdecznie. W dzisiejszym odcinku chciałbym się zająć jedną z mieszanek. Będzie to mieszanka Yerba Mate IQ. Z tego, co wyczytałem, nie można za bardzo określić, którędy ona idzie, znaczy z jakiego kraju pochodzi. Wiadomo jednak, że przychodzi przez jakąś yerbiarnię w Czechach. Nie ma co się rozwodzić o opakowaniu. Taką yerbę możemy kupić w większości sklepów internetowych czy herbaciarni po prostu na wagę. Więc od razu może przejdę po prostu do zapachu, ponieważ sam wygląd suszu ocenimy za chwilę. Jednak najpierw zapach. Muszę powiedzieć, że bardzo długo on się utrzymuje. Jest on intensywny, pomarańczowy, taki cytrusowy, orzeźwiający z lekką nutą kwiatową. Jest on słodki, ale w pierwszym planie wysuwają się cytrusy. Także yerba naprawdę zachęca do tego, żeby ją spróbować swoim zapachem. No i już tu widzimy, że wyglądem też, ale to za chwilkę ocenimy.
Dobrze, przejdźmy do oceny wyglądu tego suszu. Przede wszystkim jest to yerba. Oprócz tego w składzie znajdują się kwiaty pomarańczy i guawa. Prawdopodobnie te żółte płatki to są kwiaty pomarańczy. Oprócz tego ma być ginkgo, czyli po prostu miłorząb. Miłorząb potrafię rozpoznać, są to te kawałeczki małe, także wszystko się zgadza. Skórka pomarańczowa jest również. Oprócz tego w składzie ma być suszona guarana i guawa. Tych niestety nie potrafię rozpoznać. No i kwiaty prawoślazu. Yerba także więc bardzo ładnie wygląda. Zapach jest bardzo intensywny. Zachęca i wręcz krzyczy, żeby ją pić. Zobaczymy, jak będzie to ze smakiem.
Teraz najważniejsze, czyli czas na ocenę smaku yerba mate IQ. Ja swoją zalałem nie w Palo Santo, ponieważ ze względu na ten intensywny zapach nie chciałbym, żeby moje naczynko przeszło nim. Nie wiem, czy to tak łatwo przechodzi, czy nie przechodzi. Na razie nie chcę z tym eksperymentować, próbować. Kolor naparu dosyć jasny. I wody też wlałem dużo, jednak no tą yerbę to powinno się pić troszeczkę jak taką herbatkę owocową. Tutaj yerby jest jakby mało w smaku, jednak chyba nie o to właśnie chodzi jakby w takiej mieszankach. Jeśli ktoś by chciał więcej yerby w takiej mieszance, to powinien dorobić sobie po prostu tą yerbę jakąś zwykłą, taką mało wyrazistą, znaczy nie dominującą mieszanką yerby, na przykład Rosamonte.
Wtedy ta yerbność będzie większa tej yerby. Yerba ta smakuje przede wszystkim pomarańczą i tymi kwiatami. Jest słaba w smaku, przepraszam, nie jest gorzka w smaku. Jest dobra w smaku, jest ona słodka wręcz w smaku. Te pomarańcza, cytrusy, kwiaty dają jej słodki posmak. Mała ilość jakby yerby powoduje to, że yerba ta nie jest gorzka, więc tak jak powiedziałem, jeśli ktoś chce więcej yerby, to nie ma problemu, może sobie dosypać. Wypłukiwanie się jest, tak że tak powiem, średnie, ponieważ z każdym kolejnym wypłukaniem zostaje już tylko i wyłącznie jakby aromat tej pomarańczy, te inne aromaty z każdym kolejnym wypłukaniem uciekają. Jednak mimo to tą yerbę bym polecał ze względów głównie smakowych. Jest ona bardzo dobrą odmianą, jeśli chcemy na przykład sobie zrobić dzień przerwy od takiej naszej codziennej, mocnej yerby. Jednak nie polecałbym jej do nauki. Ta yerba IQ, sama nazwa wskazuje, że jest ona jakby przystosowana czy przygotowana specjalnie do wysiłku umysłowego. Obecność guarany ma nas dodatkowo pobudzić, natomiast dodanie ginkgo, czyli miłorzęba, ma na celu pobudzenie jakby nas również intelektualnie. Mimo to yerbę tą uważam za dosyć słabą w działaniu. Już tak jak powtarzałem to nieraz pewnie w filmikach, jeśli chcecie długo pracować, to polecam wam na przykład paragwajskiego kolona, który ma tą moc pobudzania naprawdę podkręconą, natomiast yerba mate IQ. Jeśli ktoś nie pije yerby, to z pewnością odczuje ten jakiś efekt pobudzający, jednak nie spodziewałbym się tutaj fajerwerków z tego względu. Oczywiście to można wyrównać, dodając jakiejś innej yerby. Także to jest bardzo dobra yerba do rozcieńczania innymi yerbami, ale też do picia tak jako sama, jako herbatka taka owocowa, można powiedzieć. Także bym ją polecał, na pewno warto ją mieć w swojej szafce, żeby od czasu do czasu oderwać się od rzeczywistości, można tak powiedzieć, i spróbować czegoś innego. Tym bardziej, że zbliża się lato, więc znaczy lato to może przesada, <laughs> najpierw musimy mieć do czynienia z wiosną, ale na pewno ten smak cytrusów jakby sprawi, że poczujemy tą wiosnę czy też lato w pełni. Także polecam serdecznie. Yerba o takim, jeśli miałbym porównywać jej działanie pobudzające, to podczas gdy kolon właśnie tak nas wbija na wysokie możliwości intelektualne, ale też jednocześnie taki yerbny stan. No, ci, którzy piją yerbę, wiedzą zapewne, o czym mówię. To yerba mate IQ pobudza nas Lżej, ale na trzeźwo, że tak powiem. Oczywiście yerbą nie da się uwalić, no ale każdy, kto pije, wie na pewno, o czym mówię. Także polecam serdecznie Yerba Mate IQ. Dziękuję, do kolejnego filmika, cześć.